Kolejną gierką, którą chciałbym wam przedstawić, będzie Warp Factor, czyli gierka, która wygląda jak zaokrąglony Arkanoid, czyli coś, co w, za moich czasów dzieciństwa było czymś super, to do takiego po prostu chillowania, czy coś w tym stylu, i może w tych czasach dalej tak będzie, więc zacznijmy naszą przygodę z ową gierką, więc chcemy sobie play i zobaczmy, ym, klikniemy play, mamy teraz tak, opcja one player, two player, level designer i tu przeczytam, czyli oczywiście one player, ponieważ jestem samotnym grajkiem, nie mam nikogo innego. Eee, a, czyli teraz mamy tak, mamy tutaj ogólnie pokazane levele, jakie są, jeżeli dobrze rozumiem. E, mamy tych leveli easy pięć, a, trzy medium, cztery, pięć medium, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć hardów. Zgaduję, że też pięć masterów, czyli tych leveli jest dwadzieścia, czyli na razie nie ma zbyt dużo leveli. Oprócz tego, że można robić randomly generated levels, co jest, wiecie, takim jakby, e, taką możliwością a, do tworzenia sobie nieskończonej zabawy. No i oczywiście też e, pewnie um, przy zabawie na dwóch graczy można sobie jeszcze chociaż rywalizować z kimś, kto by był obok nas. E, I teraz zacznijmy od pierwszego levelu, zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało, jak to się, jak to się gra, co, czym to się jest. Starting Warp. Odpowiada tutaj. No i teraz mamy naszą, e, naszą a, maszynę na dole, którą oczywiście latamy sobie prawo, lewą. E, jak widać, wypadają te z, z, tej specjalne jakby skille, które musimy oczywiście łapać. Na przykład teraz zdobyłem zieloną, um, zdobyłem zieloną a, maszynkę, znaczy zieloną kulkę, która daje nam powiększenie naszej platformy. E, teraz sobie spowolniłem naszą platformę, jak widać, albo nie, piłkę spowolniłem. E, podnosząc też niebieską piłkę, jaką jest a, powiększenie ilości naszych piłek. I jeżeli dobrze rozumiem, to a, niebieskie są zawsze buffem ilości piłek, które posiadamy, natomiast e, zielone są losowym buffem który, lub debuffem, ponieważ widzieliśmy, że był ten też slow. Um, zależy, na przykład ja nie lubię, nie lubię grać w gry typu Arkanoid w momencie, kiedy coś się e, wolno odbija i coś wolno leci. Ja muszę to mieć szybko, musi być tempo i tak dalej, a nie jakieś nudziarze i, i, i różne takie. Tutaj a, widzę, że nie trafiłem, więc trzeba oczywiście to pod kątem troszeczkę uderzyć. Tutaj widzę, znowu nie trafiłem. No to te wszelkie elementy, które by latają po tym ekranie, to, że ta platforma się kręci, e, znaczy ten level się kręci, a, i że piłka nie jest piłką, tylko kwadratem, trochę utrudnia mi ogarnięcie całej, e, całej jakby tego, gdzie ja jestem, gdzie ja mam uderzyć dokładnie i tak dalej, ale może dodaje takiego troszeczkę właśnie tylko efektu właśnie utrudniającego to wszystko a, i wprowadzającego troszeczkę takiej, wiecie, większej ciekawości z tym, czy uda się, czy się nie uda nam wygrać ten level. Dobra, mamy drugi level, w którym widzę, że mamy nowe kulki, jakie są czerwone kulki, które najprawdopodobniej coś będą innego oznaczały i zgaduję, że um, e, przepołowione piłeczki oznaczają szansę na trafienie jednego lub drugiego. To widzę, że trafiliśmy zielony, czy będzie jakiś buff bądź e, debuff. I poszła nam, poszła nam piłka expand. E, mamy teraz tak, niebieskie dwa razy, czyli oczywiście multiball. E, mamy też teraz czerwone, która jest e, przyspieszeniem piłek, jeśli dobrze widzę. Czyli możliwe, że to są niekoniecznie buffy, tylko też debuffy. Nie wiem, nie, nie wiem jak to rozczytywać, tak? Czyli że co, zielone, zielone na razie mi się trafiają były takie same praktycznie fajne. Czerwone było przyspieszeniem, ale shrink, tak, czyli czerwone są debuffy, zielone są buffy, a niebieskie to jest podwojenie piłek. Czyli mamy na razie jakby rozczytanie wszystkich um, kolorów umiejętności. Myślałem, że trafię tam. A teraz tu i teraz pod tym kątem mniej więcej takim, żeby to trafić to zielone. Trafione, level drugi zakończony, let's go. Mamy zrobione nasze um, zapoznanie z terenem. O, pytanie tylko, czy to są wszystkie buffy i debuffy, które istnieją. Czy będzie tego więcej? Czy będzie większy syf? Przecież jeszcze inne kolorki może kulek. Dawajcie. Mamy tutaj tylko debuffy i pomnożenie kulek. Szczerze mówiąc, ja nawet te debuffy chcę zbierać, ponieważ jeżeli będzie na przykład fast, e, to dla mnie jest to wtedy wie większe, wie, są większe emocje, tak? Mamy teraz fastballa, e, mamy te, o, owszem też shrinka, teraz chyba wyleci double ball jeden, więc będzie trzeba będzie to zebrać jakoś. Wybrałem sobie znowu fastballa, e, tutaj trzeba, no tylko jedną piłkę jestem w stanie odbić, chociaż nie nazywajmy tego piłką. Zaryzykowałem, zaryzykowałem zebranie tego double balla, e, kosztem tego, że może, mogę stracić piłkę. I znowu to zrobiłem. Niestety failure nam wyszedł, ponieważ znowu zaryzykowałem bardziej po multiball, zamiast skupić się na piłce, która lata. E, nie mam jeszcze tego wyczucia, że na przykład jestem w stanie zdążyć tutaj lub tam, e, dobiec na czas, więc no nie bijcie. Sorry, ale nie bijcie. E, może te, jednak te debuffy też zacznę troszeczkę ignorować bardziej, żeby mieć <laughs> to wszystko troszeczkę e, prostsze niż do tej pory. No tutaj musiałem z-, niestety to zebrać, bo inaczej bym nie złapał e, naszej piłeczki. Teraz tutaj multiball e, razy dwa, więc możemy sobie pozwolić na opuszczenie jednej e, piłeczki poza platformą. Ja już nie wiem, ja nie wiedziałem, która to jest kulka, która to jest e, debuff. Zaczęło mi się walić w oczach. To nie jest tak, że jestem jakiś głupi, czy coś w tym stylu. Ja po prostu zauważyłem kulki wszędzie. I, i moje, moją, mój kwadrat, który sobie latał, i jest takie motherfucker, które ja mam uderzyć, bliet.
I też nie jestem w stanie teraz określić mniej więcej, kiedy ta piłka już wylatuje, że na przykład jeszcze nie złapie, a kiedy jeszcze ją złapie i ta perspektywa robi swoje zdecydowanie. Dobra, ta piłeczka tam widzę krąży dookoła i chce mnie złapać, no ja na to się nie godzę. Przepraszam bardzo. No tutaj, żeby debuffa odbić. Dobra, mamy, mamy multibola. To czy jestem w stanie odbić dwie piłki? Jestem. Tu. Uj, nie odbiłem. Ajajaj. U, fastball nam się tutaj aktywował. Podwójny. Szkoda, że się nie stakuje ze sobą. Powinno. Moim zdaniem powinno się to stakować ze sobą. No ale ja nie jestem twórcą gry, więc nie ja będę o tym decydował. To jest już żart, że ja to tak że, że, mi tutaj, że mi to tak wychodzi. Serio. Muszę się skupić na jednej kulce i tyle. Cały czas za nią podążać. Serio. I wtedy wydaje mi się, że będzie, e, wyjdzie nam to na lepsze. Zamiast skupiać się na dwóch, skupmy się teraz na jednej. Koniec. Kropka. Finito. Nie łapmy tych debuffów, bo nam to tylko wydłuża całą rozgrywkę. Tom chce złapać. Teraz Tom chce odbić i potem dom na dole, która się już nie odbiła. Teraz Tom chce odbić. Teraz Tom chce odbić. Lecę za Tom już. Tamtej już nie łapię. Eee, teraz tu muszę polecieć, odbić to pod kątem. Walnie w czerwone, wpadnie w dół, dobrze. Teraz w żółte może wycelujemy? Nie da się, przeleci idealnie pomiędzy. Eee, teraz znowu pomiędzy przelecimy, ponieważ nie jestem w stanie zmienić kątu lotu tej piłki. Teraz to trafi w nic, ponieważ się przesunęło akurat. Teraz to w żółte trafi. Dalej trafi w zielone, dobrze. I teraz to drugie zielone. Jestem w stanie złapać tą piłkę? Mm, nie jestem chyba zrobić multiballa. No niestety nie byłem w stanie. Teraz pod kątem mniej więcej takim? Leci. W końcu zrobiliśmy trzeci level po tylu próbach, tylu upadkach. No tragedia jestem po prostu. Jedna wielka tragedia. Ja nawet się nie skupiłem, czy w ogóle cokolwiek kamerką zasłaniam, jakichś ważnych elementów, więc teraz skupię, żeby wam co powiedzieć, coś tam jest. Ale nie ma tam nic. Jedyny wynik jest po lewo i są nasze jedyne rzeczy, które, na których musicie skupić. Okej, tutaj odbij. Cyk, cyk. Dobra, pierwszy debuff się aktywował. Znaczy nie aktywował, tylko wypadł. Teraz tu, wpadnie do środka, proszę. Kurczę. Dobra, buffa chcę. Buffa chcę, jest e, slow piłeczka. Zaczynam, e, po, po tych debuffach całych, które mieliśmy, to zaczynam troszkę doceniać bardziej te <laughs> buffy, które dostaję. Tak szczerze mówiąc. Szkoda, że nie ma żadnego buffa, jak był właśnie w takich typowych arkanoidach, czy typu e, aktywowanie, o Jezus Maria, strzelania e, z naszej, e, z naszego pada. On się chyba pad nazywał. Cyk. Cyk. Dobra, shrinka dostaliśmy, ten shrink to akurat, nie wiem. Zwiększenie i pomniejszenie platformy na razie nie odczułem jako jakkolwiek buff albo debuff, szczerze mówiąc.
Teraz troszeczkę muszę się skupić na jednej piłce, a nie na dwóch znowu, bo chciałem, chciałem znowu grać dwoma, no nie? No i to, to by się właśnie skończyło taką jedną wielką tragedią. Kurczę, no odbić to idealnie. Leci? Nie leci. Może teraz? Nie leci. Może teraz? Trafione, trafione, let's go! No psuje mi ta perspektywa, naprawdę, to jest utrudnienie gigantyczne. A jeszcze wam e, tak zespoileruję, ja sobie dwa efekty wyłączyłem, ponieważ był efekt glowa, który powodował, że dookoła wszystkich napisów e, był taki paskudny glow, który psuł w ogóle wizualnie wszystko, plus ekran się powinien trząść, nie wiem przy czym, ale jest opcja screen shake'u, czyli zgaduję, że przy uderzeniu przed blok albo w moją platformę cała, cały ekran się jeszcze trzęsie, a nie tylko moja, a, a mój pad, więc e, no powiem wam, na pewno można byłoby to jeszcze utrudnić. Epic multiplier, no super. No super ta piłka poleciała, idealnie w szpar, żeby wylecieć poza mapę, super. Nie! Nie trafiłem, za lekko machnąłem, no, znaczy za mocno, Jezus Maria. Będziemy to tutaj w ogóle na początku odbić, może zróbmy tak, żeby pod kątem poszło. A znowu pod kątem, nie, pod złym kątem, okej, dobrze się odbiło. A oczywiście, dwa, dwa e, buffy dla nas. Musiały pójść w drugą stronę. Teraz nie złapię tej niebieskiej piłki, super. Dzięki, dzięki, że tak mi się to trafia wszystko. Teraz tak, w czerwoną walnij. Daj, w tą niebieską tam. Uda się? Bo teraz dopiero zauważyłem, że to ja chyba wszystko przesuwam. To się nie kręci samo z siebie, tylko przez uderzenia to zaczyna się kręcić w którąś stronę. Okej. Okay. Na razie mogę, mogłem popracować na dwóch, ale no jak widać już mi się to szczęście i umiejętności skończyło. Teraz slow się włączył, więc mogę włą- polecieć po buffa. Modliłem się tylko, żeby nie pojawił się expand, że jeżeli by się pojawił expand, bym chyba, bym chyba slowa stracił i wtedy <laughs> by mi ta piłka uciekła. Dobra, teraz tu. Daj, traf to zielone, dobra. Slow-mo, dwa punkty do trafienia. Dwa punkty. Teraz nie trafię. Znowu nie trafię, ale jeżeli uderzyć tu, powinno wpaść. Tak jakbym chciał. Dobrze. Teraz to muszę złapać, niestety. Okej. O Jezus Maria, prawie bym to e, przyspieszył i by się skończyło na tragedią. Tutaj nie trafiłem, czy trafiłem? Nie trafiłem. Teraz? Trafiłem. Let's go! Let's go! Let's go! I teraz tak, zrobiliśmy w teorii level easy. I mógłbym teraz powiedzieć, dobra, to tyle, ile wam pokażę z tej gierki. No i chcę zobaczyć, jaka jest różnica pomiędzy easy a medium przynajmniej. A więc wiedzieć, jaki jest ten przeskok poziomów. Kumacie, co chodzi, nie? Uwaga!
Po prostu więcej bloków. Po prostu więcej bloków i niczym się a, bardziej to nie, nie różni, czyli zgaduję, że na przykład na hardzie tych e, jakby warstw będzie jeszcze jedną, je, jeszcze o jedną więcej, e, a na masterze jeszcze jedna więcej, czyli po prostu trzeba tylko i wyłącznie e, po prostu grać dłużej. Nie są to jakieś utrudnienia w postaci, przynajmniej na razie, e, że na przykład, nie wiem, coś do mnie może strzelać, muszę unikać tego. Nie. Po prostu masz um, więcej bloków do e, zniszczenia. Więc jeżeli lubicie gierki typu Arkanoid i chcecie sobie się e, pobawić właśnie w tej um, ciekawej krainie kosmicznej i postrzelać sobie e, kwadratokulką e, w platformy, bloki, a, to zapraszam do gry. E, to zaraz, zaraz to zaraz przy, przypomnę na sto procent, żeby to, żeby to nie powiedzieć złej e, nazwy. Będzie to zrobione w momencie, kiedy wygram w końcu. Uwaga. No goddammit. O Boże. O Jezus Maria. Panika, panika nam się włączyła. Dobra, i teraz wystarczy do, do góry strzelić. Źle strzeliłem. Tu? Nice. I gra nazywa się Warp Factor, a nie Time Warp, jak chciałem powiedzieć. Więc jeżeli chcecie sobie pograć te bloczki, zapraszam. Warp Factor na Steamie. I cóż, więcej wam spoilerować nie będę. Macie jeszcze do zrobienia e, beze mnie czternaście leveli, z czego cztery na medium, pięć na e, e, hardzie i pięć na masterze. Ale jednakże to było na tyle, jeżeli chodzi o mnie. I a cóż, powodzenia w takim razie z waszymi podejściami do tej gierki, ponieważ widzę, tutaj nawet biłem e, czwarte miejsce na tym levelu, ósme miejsce na tym levelu, trzecie miejsce na tym levelu, e, dziewiąte na tym levelu, ósme na tym, tutaj chyba jest dziewiętnaste na tym i nie wiem, czy są światowe jakieś e, jakby e, leaderboardy, czy są to po prostu leaderboardy, nie, to są chyba leaderboardy gry, e, coś w tym stylu, nie mam pojęcia, sami to sprawdźcie, to było na tyle. Widzimy się w kolejnej gierce, a tutaj, jeżeli chcecie sobie pograć te proste, relaksujące kwadrato bloki. To było tyle, siemanko, peace, yo!